Rehabilitacja na N F Z jest jak abgymnik. Niby każdy wie, że to nie działa, ale jeszcze niektórzy będą próbowali. Tutaj oczywiście nie ma z czego żartować, ponieważ temat jest poważny, a państwowej formie rehabilitacji można naprawdę wiele zarzucić. I nie będę tutaj krytykował swoich koleżanek i kolegów fizjoterapeutów, którzy te zabiegi na N F Z wykonują, jak również lekarzy, którzy te zabiegi przepisują, ponieważ problem jest złożony, systemowy i znacznie wykracza poza możliwości oddolne jed-, jednostki, jakim jest lekarz czy fizjoterapeuta. Ponieważ państwowa rehabilitacja pomimo najszczerszych chęci ze strony lekarzy czy fizjoterapeutów jest po prostu narzucona z góry systemowo i nie można tej formy zmienić. Trzeba to po prostu rozsadzić i skonstruować od nowa. Ja nazywam się Krzysztof Szarski i dzisiaj opowiem Ci, dlaczego państwowa rehabilitacja nie działa. Rehabilitacja na N F Z opiera się na trzech składowych. Na fizykoterapii, czyli wszelkie prądy, ultradźwięki, lampy, magnetoterapie, lasery i tak dalej, na przeróżnych ćwiczeniach i na masażu. Każdy z zabiegów ma przypisaną konkretną liczbę punktów do siebie. I potem N F Z rozlicza się z daną placówką na podstawie punktów, które wykonała. Czyli jeśli masz laser na kolano, to za ten laser na kolano jest konkretna kwota, którą N F Z płaci danej placówce za wykonany zabieg. I tak samo, jak masz na przykład ultradźwięki na bark, to, to, to ultradźwięki mają przypisaną liczbę punktów do tego, na podstawie której potem N F Z się z daną placówką rozlicza. Tak samo sytuacja wygląda z ćwiczeniami, czyli jeśli są ćwiczenia na konkretnie bóle pleców, to wówczas N F Z płaci tyle, ile jest przypisanych punktów za ćwiczenia na bóle pleców. I tak się mniej więcej rysuje ta cała sytuacja. I teraz, co jest w tej sytuacji nie tak? Po pierwsze, czas oczekiwania. Czyli na przykład masz skierowanie na rehabilitację swojego kolana, ale rehabilitacja jest dostępna na przykład za pół roku. Komedia zaczyna się jednak wtedy, kiedy pacjent jakimś cudem po tym pół roku trafia faktycznie na rehabilitację, tylko nie pamięta, które kolano go bolało, a nie można się rozczytać ze skierowania. I ja przysięgam, nie zmyślam tego, ponieważ ja rok pracowałem na placówce, która świadczyła usługi na N F Z i wiem, jak to wygląda. Inaczej by to wszystko wyglądało, gdyby czas realizacji rehabilitacji był adekwatny do aktualnej potrzeby pacjenta. Drugi problem z rehabilitacją państwową: bardzo pokraczne wykorzystanie fizykoterapii. Prądy, lasery, magnetoterapię, wszystkie te zabiegi mają jak najbardziej miejsce we współczesnej fizjoterapii, jednak absolutnie nie w sposób, w jaki są wykorzystywane na N F Z. Pola magnetyczne są bardzo często przypisane do bólów pleców, które są po prostu bólami napięciowymi. I zastosowanie pola magnetycznego absolutnie tu nic nie da. Laser na przykład jest również wykorzystywany przy bólach pleców, ale spójrzmy prawdzie w oczy.
Że laser tak naprawdę musi przejść przez bardzo wiele tkanek, żeby dojść gdzieś tam do tych pleców i on tak naprawdę nie dochodzi tam, gdzie on ma dojść. A druga rzecz, znowu jeśli problemem są napięte mięśnie, no to laser tutaj znowu nic nie da. Prądy faktycznie niektóre są fajne, ponieważ modulują i zmniejszają ból, przez co można wtedy lepiej ćwiczyć. Ale ultradźwięki też specjalnie nic nie dają, szczególnie jeśli ktoś zapomni tego urządzenia włączyć. Trzeci problem, kinezyterapia w grupach. Często podczas ćwiczeń jeden fizjoterapeuta ma pod swoją opieką dwoje, troje, a czasem nawet więcej pacjentów. I bardzo ciężko w takiej sytuacji mówić tutaj o indywidualnym podejściu do pacjenta, a już w ogóle nie można mówić o jakimkolwiek zbadaniu pacjenta, bo po prostu nie ma na to czasu, bo każdy pacjent będzie miał bóle pleców wynikające z zupełnie innego powodu. Ale żeby to stwierdzić, trzeba pacjenta zbadać. Ale żeby go zbadać, to trzeba mieć na to czas i nie można mieć pod swoją opieką trzech innych osób, które też tam przyszły na ćwiczenia, bo tak się nie da. Dlatego trzy osoby z zupełnie różnymi bólami pleców najczęściej ćwiczą tak samo. Czwarty problem – podwieszki.
Jesus.
Jeśli chcesz sobie pomachać głową w jedną i w drugą stronę, do przodu, do tyłu, czy trochę rękami w tę czy inną stronę, naprawdę nie musisz chodzić na rehabilitację, żeby sobie w ten sposób poćwiczyć, bo bardzo dobrze poćwiczysz sobie w ten sposób w domu. Serio, wystarczy sznurek, zawiesisz sobie na drzwiach czy gdziekolwiek indziej, pomachasz rękami i nie musisz chodzić na rehabilitację i nie potrzebujesz do tego rehabilitacji. A podobno ktoś się nawet poczuł potem lepiej. Piąty problem. Pacjenci nie chcą ćwiczyć. Pacjenci znacznie bardziej wolą położyć się na kozetce, żeby ktoś ich na przykład pomasował, albo żeby położyć na nich prądy, bo wtedy tak fajnie mizia, tak fajnie szczypie w plecy, a jak się dowiadują, że mają przypisane ćwiczenia, to nieraz są takie prośby, czy da się to przypadkiem zamienić na coś innego, bardziej przyjemnego. I wbijmy to sobie teraz od razu do głowy. Tak jak za pacjenta nikt nie zje posiłku, tak samo za pacjenta nikt nie poprawi jego zdrowia i jego ciała. Po szóste, traktowanie pacjenta po macoszemu. Pacjenta przewlekle bólowego najczęściej trzeba dociążyć. Czyli pacjent z bólami kolan musi nauczyć się przysiadów, zwiększać stopniowo ciężar po to, żeby zwiększyła się siła i żeby te kolana przestały boleć. Pacjent z bólem kręgosłupa musi obciążyć swój kręgosłup w każdym z możliwych kierunków, do jakich kręgosłup został stworzony. Po to, żeby kręgosłup był silny i żeby sprostał wszelkim wyzwaniom dnia codziennego i żeby po prostu przestał boleć. A pacjenta na N F Z traktuje się, żeby najlepiej tych ludzi położyć na ziemi, żeby trochę pomachali nogami w bezpiecznych warunkach, żeby nic się nikomu nie stało, żeby przypadkiem nic się nie uszkodziło.
Nigdy się jeszcze nikomu nic nie uszkodziło na rehabilitacji, czy na przykład u mnie też w gabinecie, gdzie ja obciążam po prostu ludzi bardzo mocno, tak? Ponieważ my jesteśmy bardzo mocno stworzeni do wysiłku i do zwiększ- i do jakby przezwyciężania obciążenia, dlatego to obciążenie jest bardzo ważne, a na rehabilitacji państwowej kładzie się tych ludzi najlepiej, żeby leżeli, ewentualnie stali i pracowali w warunkach bardzo bezpiecznych, bez sensu. Jak widać po powyższych przykładach, państwowa rehabilitacja ma bardzo dużo rzeczy do zarzucenia i nie sposób ich w krótki i szybki sposób niestety zmienić. I niestety najwięcej tutaj traci sam pacjent, ponieważ zamiast szybko wrócić do zdrowia, wrócić do pracy, wrócić do codziennego funkcjonowania, to często czeka bezsensownie kilka miesięcy, a potem idzie na rehabilitację, która i tak nic mu nie daje. Dlatego mam nadzieję, że będzie mi dane dożyć czasów, kiedy rehabilitacja państwowa będzie dorównywała skutecznością rehabilitacji prywatnej. Dziękuję za obejrzenie filmu, upewnij się, że zasubskrybowałeś kanał i też nie zapomnij zobaczyć innych filmów, które są dostępne na kanale, dotyczące Twojego zdrowia.